Proszę bardzo. Rezerwat przyrody, Wąwóz Homole. I mam nadzieję, że dzisiaj damy radę wejść na szczyt wysoki. Wąwóz Homole, wstęp do rezerwatu przyrody bezpłatny. O, jak się cieszę.
No fajnie, no.
Szałas Bukowinki. Tu jesteśmy.
A mi to
Ja jestem biedny, to mi nic nie weźmiesz?
No, baba już poszła.
Tak, ale nie moja, ale mogła dać.
A myślałem, że idzie z nią.
Dobra, to idę, mogę przejść?
Śmiało.
Dziękuję. Po tych kamieniach się bardzo kiepsko idzie, bo po prostu są bardzo śliskie.
A miałam sobie wziąć, wiesz co? Wezmę sobie to.
Idziemy w tamtą stronę.
Rezerwat Wysokie Skałki. No chyba już niedaleko, ale wejście to masakra. Jeszcze 15 minut.
Jak Zdzisiu zrobi, nie?
Trzeba najlepiej to wiesz.
Nie weszło.
No ładnie ci wyszło. Ale stawy zdjęcie, tak?
Mamy kolejny słupek. Takie wypłaszczenie, mam nadzieję, że to już końcówka. O, szczyt widać.
Słuchajcie, a patrzyliście na panoramę, co jest co?
Słuchajcie, po tej mordęce nie będziemy schodzili tam do wsi Jaworki, tylko se zjedziemy tutaj tym wyciągiem.
Tu z psami leży. Na dole.